Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, siódmym, już tak jak obiecałem. Dziś będziemy wymieniać opony, przerzutki z kasetą i tak dalej, bębenkiem w rowerze DH od Dawida. I tyle tak naprawdę. Będziemy tutaj, akurat tu jest tublesik, jest założony cushcore, więc będzie się fajnie to ściągało z przodu jak i z tyłu. Bębenek tu jest zwykły, standardowy, będzie XDEC. No i ogólnie cały osprzęcik będzie górna póła. Wszystko oczywiście nowe. Jest sram X0, przerzutka, manetka i jest kasetka. Zacznijmy sobie od ściągnięcia ogólnie wszystkiego, co jest z tyłu, czyli rozkręcamy linkę, przerzutkę i tak to idzie do demontażu. Linkę będziemy dawać nową, żeby sprawdzić, czy w środku nie jest na przykład zrdzewiałe, a przy okazji będzie nowa. O, siedzi mocno. O. Już mamy ściągnięte, teraz szukamy spineczki. Tu jest spineczka. W ogóle na odwrót spięta. Spineczka na stół, żeby się nie zgubiła. Możemy tak naprawdę sprawdzić też sobie przy okazji naciąg łańcucha. Wydaje mi się, że łańcuch jest nowy, więc żeby nie wkładać starego łańcucha na nową kasetę. Teraz imbusik jeszcze większy, ściągamy ośkę. Kółko na wierzchu. I teraz tak, wyciągniemy sobie od razu manetkę, ściągniemy, ona jest odkręcalna. Nic nie trzeba kombinować. Oczywiście nienawidzę tego, jak są torksy. Torksika już mamy, w ogóle Dawid jeździł z luźną manetką, bo idzie w paluszkach. Teraz zobaczymy, jak pancerz w środku. To sobie tylko skręcimy. Tu jest zaśniedziały pod sam koniec. Nawet dość duży kawałek. To jest wszystko zaśniedziałe, więc warto wymienić. Mamy to zdemontowane. Przerzutki na razie nowej nie zakładamy. Możemy sobie jedynie co to na razie wkręcić manetkę, ale też na razie linki nie zakładamy. Dobra. Teraz zabieramy się za odkręcenie kasety. Kaseta ściągnięta. Dość mocno siedziała na bębenku. Już wiemy dlaczego. Kaseta była trochę za lekko przykręcona i się porobiły takie wpusty, a bębenek jest aluminiowy, więc się zrobiły wydziory od kasety, dlatego ciężko było ściągnąć. Dobra, sobie to tak tylko przejedziemy z tego kurzu, głównie tu na połączeniu, żeby nam się potem brud nie dostał do środka. Tu mamy nowy bębenek, nówkę sztukę, Industry 9.
Tu sobie potem wrzucimy ten stary bębenek. Aha, nie ma zapadek, czyli musimy wszystko poprzekładać. O, ciężko schodzi strasznie. O, zeszło. Teraz bębenek. Tak wygląda w środku. A tak wygląda wieloklin. Taki bardzo drobniutki. Zabrałem się za czyszczenie. A tak naprawdę przetarcie, bo co czyścić nie ma. Tu mi został kawałek. O właśnie. Już nie ma. To mamy czyściutko. Teraz tak, potrzebujemy sobie przełożyć uszczelnienia, wszystkie są. Bębenek jest tak. Łożyska są na tym samej głębokości. Problemu nie ma. Niekiedy trzeba mieć adaptery, jeśli chodzi o bębenki, jak się wymienia, różni producenci. Niekiedy trzeba dać taką podkładkę redukcyjną, no ale nie w tym wypadku. Nic nie trzeba. Jedynie co musimy, to wziąć, wyciągnąć zapadki. Tego bębenka już nie potrzebujemy, więc wsadzimy sobie go do pudełeczka. Potrzebujemy ten, ale sobie wyczyścimy zapadki. Mamy to wyczyszczone. Jak widzicie, tu mamy dwa ząbki, czyli jedna zapadka zazębia się podwójnie po prostu na dwa kliny. Czyli mamy ich 6, czyli mamy 12 punktów zaczepu. Wkładamy to do nowej. To jest już nasmarowane dość mocno, więc tego nie będziemy smarować. Nakładamy sobie tu. Jedna. I tak po kolei. Zapadki przełożone. Jedyne co potrzebuję, to wziąć bardzo, bardzo, że tak powiem, rzadki smar, nie rzadki, no rzadki, dobrze mówię. To akurat zastosuję Shimanowski, żeby ładnie nasmarowało, a nie trzeba było nic kombinować. Mamy bębenek, to już sobie wyczyściłem. Tu akurat będę używał smaru silikonowego, on jest przeźroczysty. Dlaczego silikonowego? Bo w żaden sposób, że tak powiem, nie rozpuszcza się w wodzie, a woda się też przez niego nie przedostanie. A tutaj mamy problem, bo uszczelka jest dość gruba oryginalnie. Chyba się przycina tu. O tyle, o ile pewnie to wyjdzie bez problemu.
Dokładnie. Tak jak nam to nie chciało ładnie wejść, znaczy zejść, tak też nie chce wejść. Z tą uszczelką. Spróbuję sobie dobrać jakąś uszczelkę z minimalnie węższą. Jak znajdę, najpierw wyciągnę, jaka ta jest gruba. O, tu mamy tą uszczelkę i minimalnie cieńszą. Tu jest uszczelka ta grubsza, tu jest minimalnie cieńsza. Wsadzimy ją sobie teraz ładnie. No, przesmarujemy ją sobie. No jak trzeba było. Teraz bębenek, klucz, kasetka. Zakładamy. XDK. No kręcimy. XD dokręcony. Fajnie brzęczy. To teraz ściągamy tublesika. Ta uszczelka jest nam niepotrzebna, więc ją wyrzucimy. No więc sobie odtłuszczamy. Obręcz już parę strzałów zebrała. Tu mamy wgniota. Obręcz przygotowana. Damy ją sobie tu. O. Tu mamy piękne pudełeczko z nową oponą. Gdzie się to otwiera tu. Oponka jest bardzo ładna. Oczywiście jeden ze sponsorów Continental. Teraz sobie znowu robimy to, co zazwyczaj. Karton już jest nam niepotrzebny. Do śmieci. Bądźmy eko. Papierek wielorazowego użytku. Rancik. Najlepiej, żeby nie był tłusty. Będzie lepiej trzymał. Mamy wszystko. Teraz już mam taki swój inny patencik, żeby się nie bawić. Od razu przejedziecie sobie mleczkiem. Nie ma co oszczędzać. Zakładamy.
Jest fajnie, bo jest tłusta, w sensie z mleka śliska. To lepiej będzie wchodziła. Nie do końca mnie słucha opona. Bierzemy to. Ogólnie nie ma co tego czyścić, bo to i tak będzie przywierało do tego. Jest, w palcach poszło. Teraz co musimy zrobić? Napompować. Żeby się rozeszło, skoczyło na swoje miejsce, a potem wlejmy mleko. Bo co miało wskoczyć, to wskoczyło. Zaraz sobie sprawdzimy. Siedzi ładnie. Tu również. Lejemy sobie mleczko. Ogólnie do tego wleję więcej, no ale mamy 80 ml. Czyli jeszcze dolejemy 40. Jak widzicie, Dawid trochę tego po drodze gubi. No, przyda mu się więcej. Adapterek muszę wziąć. Gdzieś tu jest. Must be somewhere. Dobra, adapterek się znalazł. Warto sobie tę oponę ścisnąć. To mamy już puste. Wkręcamy. Jeszcze kluczyk. Ok. Teraz znowu adapter i pompujemy. No i tylne koło mamy gotowe. Warto sobie nim trochę poodbijać. Teraz sobie weźmiemy ośkę. Też akurat silikonowym zawsze je delikatnie przejadę. Woda się nie dostanie, czyli nie zwiąże się między osią a korpusem, a tak naprawdę między osią a osią. Zawsze przed montażem, jak cokolwiek robicie, warto jeszcze sobie odtusić tarczę przed montażem. Ciągnę sobie rower, kółeczko równo, dokręcone i z powrotem. To mamy. Teraz trzeba sobie ustawić zacisk, bo widzę, że lekko ociera. Ok.
Mamy to. To możemy przejść dalej. Bierzemy sobie teraz piękną przerzutkę X0. Jedziemy z koksem. Wkręcamy. Zamontowane pasi, pasi. Ściągamy normalnie uparta naklejka. Naklejka ściągnięta. Teraz sobie zrobimy tak. Naciągniemy konik. Blokada. O, ściągnięta. Do śmieci. Teraz linka do pancerza. Pięknie. Sprowadzenie tu. Mamy ją wyciągniętą. Tu się ciężko przekłada przez to kółeczko, więc warto taki łuczek w palcach zrobić. Delikatny. I to pomaga przełożyć. Bierzemy sobie imbusika. Najpierw sobie spojrzymy na... No, trzeba dużo podkręcić, zanim wkręcimy. Ale mam pewne obawy i mam nadzieję, że tak nie będzie. Ale zaraz wyjdzie w praniu. Przerzutka jest czy na ostatnim biegu? Na ostatnim. Oczywiście co? Torksik. Mam nadzieję, że moje obawy będą niesłuszne. Zakładamy łańcuch. Dobra, na szczęście są niesłuszne. Uff. A zaraz Wam pokażę, o co mi chodziło. Teraz tak, sprawdzamy sobie napięcie na ostatnim, ale widzę, że będzie git. Teraz sobie bierzemy spineczkę. I tak. Spineczka musi iść tym łukiem po zewnętrznej, nie po wewnętrznej. Czyli tu macie nawet strzałeczkę, nie wiem, czy to zobaczycie, ale jest strzałeczka kierunku. Dobra, tu. O, to jest strzałeczka, więc... A teraz jak tutaj sobie patrzymy, to to były moje te obawy. Zobaczcie, jak blisko haka. Jak blisko haka tu idzie łańcuch. Bałem się, że będzie haczyć. Widzicie, jaki to jest prześwit? Bardzo mały. Przerzutka jeszcze stała oczywiście do podregulowania, bo teraz sprawdzimy wstępnie.
Im bliżej, akurat w tym wypadku, tym lepiej. Nie wiem, czy łańcuch nie będzie za długi. A to sobie zaraz sprawdzimy. Najwyżej go skrócimy. Bo może być nawet tak napięty i tak by było najlepiej. Czyli jak sobie zrobimy zakładkę. Jeszcze ta rdza, trzeba z tych klocków ściągnąć, więc trzeba przyhamować. I tak naprawdę siedzi wszystko pięknie, ładnie. Łańcuch tak zostawimy, jest ok. Nie napinałbym bardziej. Zostawiłbym to. Czyli tylko wezmę sobie, niestety mi się ukruszył z tej strony Torx, a jeszcze nie zdążyłem kupić nowych, więc muszę tak to docisnąć. Teraz bierzemy sobie, obcinamy, zostawiamy zawsze naddatek, żeby ładnie wyglądało czarna końcówka. Teraz czy przy dokręceniu się coś nie rozregulowało? Jeszcze minimalnie. Mamy. Teraz jeszcze raz poprawimy zacisk, gdzie tu haczy. Dobra, widzę. Dobra, przyświty są. I z lewej, i z prawej. Tylko trochę przyrudowiało. No już jest. Prawie że cisza, ale na trasie to się wytrze, więc będzie cisza totalna. Przerzutkę mamy całą zrobioną z manetką. Tublesik z tyłu z nową oponą. Zostało nam tylko przednie kółko. I tyle w rowerze Dawida. Ściągamy sobie kółeczko z przodu teraz. Ośka na stół. Nic nie słychać, a dlatego, że prawdopodobnie tutaj też jest cushcore. Tak jak w przypadku tylnego. Tu znowu ściągamy. Ale widzę, że tu jeszcze mleczko jest. Wiadomo, tył gubi najwięcej. Jeszcze jest mokre. Mamy je ściągnięte. Sobie może nie na kierownicę, ale brzdękło. Oj, oponka ściągnięta. Już druga. Dobra. Kółeczko mamy. Opona. Teraz odtłuszczamy znowu krawędź. Krawędź odtłuszczona. Teraz bierzemy znowu papier.
Kierunek. Znowu opona nie chce ze mną współpracować. Tu wchodzi, tu wychodzi. Dobra, ta poszła w palcach. Bierzemy teraz osłonkę. O, prawie jest, trochę się pomęczyłem. O, wskoczyło. A znowu wkładamy zaworek. A w sumie nawet nie będziemy potrzebowali zaworka wkładać, żeby to wskoczyło. Bierzemy pompeczkę. Wszystko ładnie powskakiwało, a ciśnienie nie schodzi. Dobra. Mamy to. No znowu mleczko. Do przodu setka starczy. Adapterek. Wentyl. Obrócimy sobie. Wkładamy. Zakręcamy kluczykiem. Redukcja. Zaworek. Sprawdzamy, czy siedzi. Siedzi. Tą obręcz trochę utłuściłem mleczkiem. Znowu sobie podbijamy. Znowu bierzemy papierek, odtłuszczamy tarczę. Oczywiście, jak widać, jest cała z rdzy, czyli tam też będzie pewnie haczyło, aż się nie wytrze. W ogóle to jest śruba zabezpieczająca, tylko prawdopodobnie Dawid podczas transportu nie dokręcił tej strony, żeby się nie wykręciła ośka. A więc nie zapominajcie sobie dokręcać, żeby na trasie nie zgubić przedniego kółka. Montujemy teraz sobie to do roweru. Montujemy sobie teraz ośkę. Bierzemy imbus. Ten. Ściągamy sobie kółeczko, znaczy kółko, rower z wieszaka. Teraz tu sobie kontrujemy. Nie za mocno, bo ją zerwiecie. To tylko ma zabezpieczyć. Bierzemy sobie klucz. Najpierw naciśniemy hamulec. No, to jest trochę grubsza sprawa, bo tu jest krzywa tarcza. Teraz sobie wezmę klucz, widzę, gdzie mi ociera i wiem, w jakim odstępie. No, tarcza jest ogólnie skrzywiona w paru miejscach. Tak to musimy zostawić, bo bardziej jej nie wyprostujemy. Tyle, ile się dało.
To, co zrobiłem. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. To, co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy. Tublesik, mleczko, nowe oponki, nowa kaseta, nowy bębenek, nowa przerzutka, nowa manetka i tyle. Rower przygotowany, jedynie co jeszcze trzeba przyszłościowo tarczę, pewnie i tak tak będzie jeżdżone, bo nie jest mocno, a w rowerze w górach to tego praktycznie nie będzie słychać. Piasta i tak zagłuszy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.